Cześć Kasia.
Cześć.
Jak masz na drugie imię?
Józefa.
A jak masz na trzecie imię?
Felicja.
A gdzie się urodziłaś?
W Chicago.
Masz rodzeństwo?
Tak, dwie siostry, jednego brata.
A kogo z rodzeństwa najbardziej lubisz?
Zależy, kiedy mnie się pyta.
Z kim najczęściej rozmawiasz?
Ostatnio ze starszą siostrą, z Izabelą.
Jaki jest twój ulubiony Pokémon?
Yy, Snorlax, ale nie znam Pokemonów za dobrze.
Grałaś w jakieś gry z Pokémonami?
Ym, tylko w Pokémon Go.
A jakiej e, aplikacji używasz najczęściej w telefonie?
Ostatnio Minesweeper.
Co to jest?
Yy, to jest gra. Tak wygląda. Ja. Przegrałam.
Okay. Jaką lubisz herbatkę?
Yy, zieloną i czerwoną. Czarną też, ale z takich... Z, z, yy, no, okej, różne takie słodkie.
A co najczęściej pijesz?
Wodę.
A jaki alkohol najbardziej lubisz?
Wódkę.
A jak lubisz imprezować?
E, tak, lubię domówki i karaoke.
A byłaś ostatnio na fajnej imprezie jakiejś?
Tak, w Istambule, e, w hotelu w takim przy pałacu.
Co ci ostatnio poprawiło humor?
Wspomnienia z Istambułu.
A co ci ostatnio psuje humor?
Polityka.
Jaka jest twoja wymarzona praca?
To, co teraz robię.
A lubisz mieszkać w Tokio?
Tak, ale są ograniczenia.
Jakie?
To, że pomieszczenia są bardzo małe i że y, stosunki międzyludzkie są bardzo zimne, ograniczone.
Chciałabyś mieszkać gdzieś indziej?
Ostatnio mi się marzy Berlin.
I co tam byś robiła?
Chciałabym odnawiać e, stare meble jako hobby.
Jest coś takiego, co mogłabyś jeść codziennie?
Kanapki.
Z czym?
Właśnie w tym jest magia kanapek, że są różne.
Jaki jest najlepszy serial, jaki widziałaś w życiu?
Um, Breaking Bad albo Parks and Recreation. Nie mogę się zdecydować.
A jaki serial teraz oglądasz?
Terrace House i Gilmore Girls to taki mój guilty pleasure.
Masz jakieś nietypowe zainteresowanie?
Korea Północna i nieruchomości.
Lubisz masło?
Z bułką.
Masz jakiś pseudonim?
Podobno mówi na mnie ktoś Kasiol.
Jakie lubisz dostawać prezenty?
Wolę mile z kimś spędzić czas, niż dostawać prezenty.
Co cię śmieszy?
Twoja twarz.
Jaki jest twój ulubiony polski youtuber?
Ostatnio ciebie dużo oglądam, szczególnie gdy ja jestem w vlogu.
A jaka jest najśmieszniejsza osoba, jaką znasz?
Oprócz ciebie? Louis C K. I bardzo śmieszne.
Jaki filmik na YouTube kosztował cię najwięcej pracy?
Ym...
Na moim film, na moim kanale e, Chicago Gwara Challenge, na twoim kanale Krok Pierwszy, a na The Uwaga Pies Wyspa Królików.
Jaki był twój największy fuck up przy robieniu filmów?
To, że jak robiliśmy Wyspę Królików, wylądowaliśmy na niepoprawnej wyspie i musieliśmy podróżować ekstra cztery godziny, a mieliśmy tylko cztery, żeby wszystko nagrać.
Jakie jest twoje ulubione polskie jedzenie?
Pierogi.
Jakie?
Ruskie.
A jakie jest twoje ulubione miasto w Polsce?
Zależy, w którym się najlepiej bawię.
A gdzie się bawisz najlepiej?
Ostatnio to było w Poznaniu, a przed ostatnim razem to było w Wrocławiu, a zwykle to było w Krakowie, bo tylko do Krakowa zwykle jeździłam.
Jaka jest według ciebie najlepsza cecha Polaków?
Szczerość.
A najgorsza?
Strach przed innością.
A co cię bawi w Polsce?
Um, nieświadome, nieświadome używanie rasistowskich fraz, jak na przykład zrobić coś jak biały człowiek.
Jak długo mieszkałaś w Brazylii?
Siedem miesięcy.
I co tam robiłaś?
Byłam na wymianie studenckiej.
Masz jakieś zwariowane wspomnienia stamtąd?
Co niedzielę chodziłam na, co niedzielę chodziłam do faweli na imprezy organizowane przez baronów narkotykowych, gdzie ochroniarze chodzili z, ochro- z bronią, jak się to mówi, bronia taka, karabinem.
Karabin? Czego się nauczyłaś w Brazylii?
Żeby nie... to not judge people, bo nie wiadomo jaki...
Nie osądzać.
Nie osądzać ludzi, bo nie wiadomo, jaka jest ich perspektywa w życiu i każdy ma inną perspektywę.
Czy masz jakieś fobie?
Yy, tak, bardzo boję się tak dotykać waty i nie lubię, jak coś mnie dotyka kostki. Chyba to kostki mi nie dotknęły siebie w, yy, już, nie wiem, dwadzieścia lat.
Jakie jest twoje marzenie?
Żeby wszyscy znaleźli szczęście w życiu.
I co teraz robisz?
Idę się spotkać ze znajomymi.
To papa.
Na razie. Ups. Za dużo butów tutaj.